Partnerem odcinka jest firma Delphi Technologies. Kłaniamy się Państwu w kolejnym odcinku naszego podcastu. Grzegorz Kacalski.
I Krzysztof Rybarski, obaj z portalu warsztatowiec kropka info.
Proszę Pana, ponieważ partnerem odcinka jest firma Delphi Technologies, to przyszło mi do głowy, że powinniśmy porozmawiać o cewkach, parę słów o nich powiedzieć, zwłaszcza że jeszcze o cewkach nie mówiliśmy, a tak się składa, że Delphi jest producentem i dostawcą cewek i na pierwszy montaż, i na rynek wtórny, w związku z tym będzie nie od rzeczy. I proszę Pana, chciałem tak przewrotnie na początku, czy Pan pamięta taki cytat słynny z Benedykta Chmielowskiego, księdza, autora Nowych Aten, że proszę Pana, koń jaki jest, to każdy widzi?
No ale przepraszam, co ten cytat ma wspólnego z cewkami zapłonowymi?
No więc proszę pana, ma to wspólnego, że z cewkami to jest właśnie dokładnie odwrotnie, to znaczy jakie cewki są, to nie widać. No bo proszę pana, cewka wygląda tak samo, tam zwłaszcza te paluszkowe, to już w ogóle wie pan, to jedno i drugie zwykle czarne, proszę pana, i pan właściwie nie wie, co tam w środku jest. W związku z tym, proszę pana, to co się kryje w tej cewce, czyli wszystkie te technologie, które zostały w nich jakoś tam poukrywane, to one są niewidoczne. A proszę pana, są one bardzo istotne, ponieważ no, decydują o tym, proszę pana, jak ten układ zapłonowy będzie działał i jak długo.
No wierzę panu, proszę pana. Podobnie jest z wieloma innymi częściami samochodowymi.
Zgadza się, ale wie pan, cewka to jest taka tajemnicza, bo pan, po pierwsze myślę, że nie wszyscy nawet w warsztatach tak wiedzą dokładnie, na czym polega działanie tej cewki, całe to zjawisko elektromagnetyczne. W związku z tym, proszę pana, tak jak ktoś jakoś nie wnikał w ten, w ten temat, to może nie wiedzieć, co decyduje, proszę pana, o tym, jak ta cewka działa.
Rozumiem, że pan jest po lekturze jakiejś prasy fachowej i...
Proszę pana, przeczytałem to i owo i otóż co się okazuje, wie pan, że dwie cewki wyglądają dokładnie tak samo, proszę pana. Nawet z bliska pan weźmie do ręki i on właściwie niczym się nie różnią. No poza tym, że jedna pochodzi od renomowanego dostawcy pierwszomontażowego, który dysponuje tymi wszystkimi technologiami i produkuje cewki zgodnie z wymaganiami producentów samochodów, a druga cewka to pochodzi od dostawcy nieznanego i ona tylko tak wygląda jak ta druga. I tak, proszę pana, żeby stwierdzić, że one się jednak różnią, to należałoby je przekroić. I proszę pana, jak się tak przetnie, no się niszczą, dlatego my tego sami nie robimy, ale proszę pana, można znaleźć bardzo ciekawe materiały i w tych materiałach właśnie są takie porównania.
No ale się wtedy niszczą.
I proszę pana, jak się zrobi taki przekrój, to co się okazuje, że w tej cewce, tej renomowanej, to proszę pana uzwojenie i pierwotne, i wtórne, to ono jest bardzo równomiernie nawinięte. Tam jest, wie pan, ten, te zwoje są tak bardzo regularnie jeden koło drugiego, natomiast takich no, nejmowych powiedzmy, to tam zupełnie chaotycznie to przebiega, proszę pana. Tam te zwoje to tak się zwijają, tak, proszę pana, jak bądź, a to no w olbrzymim stopniu później decyduje o tym, jak ta indukcja elektromagnetyczna, proszę pana, przebiega, czyli o jakości iskry.
Z całą pewnością, proszę pana. Na pewno też się różni materiałami użytymi, technologiami, tam rodzajem.
No więc właśnie, to proszę pana, z tymi materiałami, to wie pan, to można dysertacje rozmaite na ten temat pisać, pewnie by parę doktoratów mogło powstać, bo proszę pana, to jest tak, i jakość tej izolacji, i proszę pana, i materiały użyte, i drut, proszę pana, który tam jest użyty do tych zwojów, i to, z czego rdzeń jest zrobiony. Wszystkie te czynniki zebrane do kupy decydują później, jak ta cewka działa. No a druga sprawa, to proszę pana, no wytrzymałość cewki na bardzo trudne warunki, w jakim przychodzi jej pracować, bo niech pan zwróci uwagę, że teraz standardem są te cewki paluszkowe, takie bezpośrednio nasadzane na świece. One, no tak, on, no właśnie, one są poddawane na zmianę bardzo różnym temperaturom.
Głęboko są osadzone, tak.
Pan, no głównie wysokim, ale niech pan zwróci uwagę, że jak jest zimno, to na dzień dobry są zimne.
Głównie wysokim.
Pan zapala ten silnik i one się zaczynają rozgrzewać, no, do bardzo wysokiej temperatury. No więc tam powstają rozmaite z tego powodu naprężenia i ta cewka musi tym naprężeniom sprostać.
Dodam, proszę pana, że jak silnik cieknie gdzieś tam spod jakiejś uszczelki pokrywy zaworów, to jeszcze olej się dostaje w jej okolice.
No właśnie, więc ta cewka musi tym naprężeniom sprostać, bo proszę pana, jak nie sprosta, no to wtedy diabli ją wezmą i wie pan, się robi wypadanie zapłonów, świeci się check engine, jeszcze nie daj Boże samochód gdzieś na trasie nawali, przejdzie w tryb awaryjny, no i wie pan, udręka.
I z powodu jednej cewki same kłopoty mogą być. No proszę pana, dlatego zawsze tutaj powtarzamy, że warto kupować części no, uznanych wytwórców, bo
Bo są z jakiegoś powodu uznani. No uznani są dlatego, że dostarczają rzeczywiście te elementy odpowiadające no, wyśrubowanym normom, a one są coraz bardziej wyśrubowane.
i chociaż te, chociaż te części są droższe niż, niż jak pan mówi, no-name'owe, to de facto opłacalniejsze, bo klient nie przyjeżdża z awanturą, że coś znowu nie działa. Klient jest zadowolony bardziej, bo to wszystko jedzie tak, jak powinno. Także no, ja też uważam, że nie ma co ryzykować.
No nie mówiąc o tym, że, że wie pan, koszty to jedno, ale no druga sprawa to po prostu awaryjny samochód, no czyli to dopiero jest zmora użytkownika, że pan wsiada do tego samochodu i pan nie jest pewien, jak on tam po drodze się będzie zachowywał. No dla mnie to jest najważniejsza sprawa, żeby już niech on jeździ, proszę pana, szybciej, wolniej, ale przede wszystkim samochód musi być niezawodny. No, to jest podstawowy wymóg.
I jeszcze, proszę pana, mogę tak dodać, taka moja obserwacja, że im droższe są jakieś części, no tym bardziej należy się trzymać zasady, żeby montować części, tak powiem, uznanych producentów, bo w przypadku konieczności wymiany na kolejną rzecz, no to po prostu jak pan montuje te tańsze części, może nie tańsze, one dalej są drogie, ale są trochę tańsze, no to montuje pan później po raz drugi, po raz trzeci i de facto wychodzi drożej.
Montuje pan, proszę pana, ryzyko po prostu, no, że to nie będzie działało tak, jak powinno, albo że żywot takiej części będzie bardzo ograniczony. No ja generalnie, proszę pana, no, mimo że sam jeżdżę samochodem dosyć starodawnym, bym powiedział delikatnie, to jednak się...
No jeździł pan starodawniejszym jednak.
A jeszcze jeździłem starodawniejszym, ale mimo to zawsze się trzymałem zasady, żeby jednak kupować części renomowanych producentów, nieważne zresztą do czego, czy to, no zresztą wymieniałem w tym poprzednim całą tę listwę z cewkami i zaufałem właśnie renomowanemu producentowi, chociaż w warsztacie mnie pytali delikatnie, czy w związku z tym, że samochód, że tak powiem, niewiele wart, to czy ja właśnie nie życzę sobie jakiegoś zamiennika, nie życzyłem sobie, poprosiłem o...
Rozumiem, że wartość samochodu dzięki temu dwukrotnie wzrosła.
o nie, nic nie wzrosło, ale proszę pana, dzięki temu ten samochód
No jak nie, jak zamontował pan taką część, to natychmiast wzrosła.
no, no, dla mnie wzrosła, no bo gdybym go ten samochód sprzedawał, to chyba nikt by się nie przejął, że zamontowałem właśnie.
Czy, oczywiście, że nie.
No tak, także zawsze się tej zasady trzymałem i kupiłem właśnie tę listwę od renomowanego producenta i to byśmy jednak polecali, bo chyba że ktoś, że pana ma żyłkę hazardzisty i lubi sobie tak pojeździć z pewnym dreszczykiem emocji, no to nie ja zdecydowanie, no ja jednak wolę, żeby mieć tę pewność, że wsiądę, pojadę i, i dojadę.
I dojadę.
Proszę pana, jeszcze o jednej rzeczy chciałem powiedzieć też a propos naszego partnera, proszę pana, firmy Delphi Technologies, mianowicie, no bo firma Delphi Technologies jest dostawcą całego asortymentu hamulcowego, właściwie wszystkich tych elementów.
Mhm.
Proszę pana, o takim zjawisku jak klocki do samochodów zelektryfikowanych,
Czyli hybrydowych i elektrycznych całkowicie.
hybrydowych i elektrycznych, bo proszę pana, w tych samochodach to, to ten cały układ hamulcowy działa w trochę innym reżimie niż w samochodach konwencjonalnych, no ponieważ tam w dużej mierze ta energia zamieniana jest na energię elektryczną.
Znaczy,
O tak, nie na cieplną, no bo jak się hamuje, no to siła tarcia, prawda, zamienia energię kinetyczną na cieplną, takie jest zjawisko.
tak i dlatego hamulce się grzeją intensywnie.
Grzeją. A jak, proszę pana, pan hamuje tym silnikiem elektrycznym, to wtedy pan zamienia energię kinetyczną na elektryczną. O, z jakimś pożytkiem, bo ją przecież można później, wie pan, wykorzystać, zmagazynować w tej baterii. To mnie się generalnie bardzo podoba ten taki pomysł.
Tramwaje, proszę pana, tak mają.
One mają, ale one to do sieci zdaje się, nie wiem, chociaż te nowe to zdaje się, że mają jakieś tam baterie.
Nie, do, do sieci, owszem.
Kiedyś te stare to rzeczywiście do sieci, natomiast nowe zdaje się coś tam chyba magazynują i, i, i się to tak nie tego, nie,
No być może.
No ale proszę pana, wracając do samochodów, właśnie w związku z tym, że klocek jest mniej intensywnie eksploatowany, proszę pana, mechanicznie, służy tak, tak, no to no, plus hamowania takiego awaryjnego, jak pan musi depnąć, bo coś, prawda?
Znaczy on służy tylko do dohamowywania przy niskich prędkościach, kiedy
To wtedy też one hamują, ale tak czy siak eksploatowane są mniej intensywnie, a zatem, proszę pana, starczają na dłużej. To znaczy, żeby wystarczyły na dłużej, to one muszą spełniać pewne warunki, a te warunki to są takie, że one muszą być odporne na różne czynniki takie degradacyjne, związane, proszę pana, z upływem czasu i z różnymi takimi pogodowymi czynnikami, czyli wie pan, tam wilgocią, na korozję, tak, i to też taką, i a zwłaszcza taką korozję elektrochemiczną, no bo zimą, wie pan, sól tego to koroduje jak diabli, w związku z tym muszą spełniać właśnie określone warunki i dlatego jak się ma taką hybrydę, a hybrydy są coraz bardziej popularne, jak tak patrzę na ulicę, dużo już tych samochodów hybrydowych jeździ, no to rzeczywiście warto kupować klocki specjalnie przeznaczone do tych modeli zelektryfikowanych i pochodzące właśnie od renomowanych dostawców, tak jak te, jak te cewki.
na korozję muszą być odporniejsze, rozumiem, i na jakieś inne utleniania. Ja panu więcej powiem, proszę pana. Klocki do tych samochodów, zwłaszcza elektrycznych, muszą jeszcze poza tym być cichsze w działaniu, bo samochód jest cichszy i wszelkie piski bardziej słychać i w zasadzie powinny być mniej pylące. No, zwłaszcza w samochodach sprzedawanych w Japonii. Japonia, proszę pana, ma, ma jakiegoś fioła na punkcie pylenia. No i tam głównie się patrzy, czy klocek pyli, czy nie pyli. Tam klocek może gorzej hamować, ale nie może pylić.
No tak, słyszałem. Nie, on, on hamować musi dobrze, tylko przy okazji ma nie pylić. Takie są japońskie wymagania.
Nie, to się, takich zwierząt nie ma na świecie, proszę pana. To wszyscy, tak powiem, hamulcowi specjaliści mówią, że po prostu nie należy używać klocków z rynku japońskiego na rynku europejskim, bo po prostu one są słabsze. Tak jak słabsze są hamulce samochodów amerykańskich od hamulców samochodów europejskich. No bo w Ameryce są, tak powiem, ściślejsze limity prędkości i mocniej przestrzegane i te samochody, tak powiem, mniej intensywnie hamują.
Czyli podsumowując, ufamy renomowanym dostawcom i kierujemy się katalogami przy doborze.
No zdecydowanie. I szukając w katalogu patrzymy, czy samochód jest na pewno elektryczny, czy na pewno nie jest elektryczny.
No i właśnie tutaj to chyba na tym zakończymy część tę techniczną i przechodzimy do części, proszę pana, publicystycznej. Ja taki temacik przygotowałem, wdzięczny bardzo, bo na dniach, proszę pana, wyrusza wyprawa maluchów do Monte Carlo.
Mianowicie.
To jest impreza taka związana z rocznicą rozpoczęcia produkcji polskiego Fiata sto dwadzieścia sześć P w Bielsku-Białej, rocznicy pięćdziesiątej.
I proszę pana, jedzie cała kawalkada tych samochodów, a w tych maluszkach plejada gwiazd. A wśród nich, proszę pana, dwóch dżentelmenów, którzy razem mają sto dziewięćdziesiąt lat. Wie pan, o kim mówię?
Oczywiście, że wiem. Sobiesław Zasada i Longin Bielak, ale oni kiedyś już jechali do tego Monte Carlo i też maluchem.
Te, no właśnie pięćdziesiąt lat temu jechali maluchem poza konkursem, ale przejechali całą trasę, a przypominam no, tym naszym młodszym słuchaczom, którzy tak nie bardzo pamiętają, znaczy pamiętają, nie bardzo wiedzą, na czym polegał rajd Monte Carlo, że to był rajd, który się odbywał zimą, w warunkach zimowych, no i wiódł przez Alpy, w związku z tym trasa bardzo trudna, wymagająca i ten nasz, nasz ten maluszek, biduszek z Bielska Białej przejechał cały zdrowy, dojechał na metę. No i to był wielki wyczyn.
I on kiedyś, proszę pana, ten, ten rajd był gwieździsty, się ruszał z kilku miejsc w Europie, wszyscy się zjeżdżali w Monte Carlo i tam dopiero były właśnie te jeszcze odcinki specjalne alpejskie. Kiedyś start był i z Warszawy nawet.
No właśnie to w ogóle były bardzo romantyczne czasy w sportach motorowych.
Ja tylko, proszę pana, się zastanawiam, skąd tyle tych małych Fiatów znaleźli, żeby tyle osób mogło jechać do tego Monte Carlo, bo jak pan wyjedzie na ulicę, to małego Fiata trudno już zobaczyć.
O, no teraz to rarytas prawdziwy. No właśnie nie wiem, skąd znaleźli, ale proszę pana, przyglądałem się tym Fiatkom, bo one, byłem na takiej konferencji prasowej związanej z tą imprezą. Jeszcze tylko dodam, że impreza ma no, przede wszystkim wymiar charytatywny, bo chodzi o to, żeby zebrać pieniądze na rzecz dzieci ofiar wypadków komunikacyjnych. Organizatorzy mają takie hasło, że jadą po milion, ale po cichu liczą, że tych pieniędzy będzie jeszcze więcej, czego życzymy bardzo. I proszę pana, te Fiatki tam były, bo to się odbywało w tym Automobil Klubie warszawskim, tak, na Bemowie.
Warszawskim, tak, na Bemowie. No.
I były te Fiatki tam ustawione, można było potem zobaczyć, jak one jeżdżą sobie tam po tym, chyba ze trzydzieści było.
I dużo ich było?
I one różne właśnie, różne bardzo, tak powiem, epoki tej, tej, bo to przecież trwała ta produkcja od siedemdziesiątego trzeciego do dwutysięcznego chyba, no.
Albo dwa tysiące drugiego nawet.
Albo nawet dwutysięcznego drugiego, tak. W każdym razie no prawie trzydzieści lat, w związku z tym one się trochę zmieniały, no niewiele, ale jednak. I były nawet te z tego pierwszego okresu produkcyjnego, z lat siedemdziesiątych, takie z tymi charakter...
To znaczy z, jeszcze z tymi niewzmocnionymi hamulcami.
Tak, tak, z takimi charakterystycznymi obręczami kół, takimi stożko, stożkowatymi.
No i, z żela-, i ze stalowymi zderzakami.
Ze stalowymi zderzakami, tak, tak. Ja...
I, i z tymi uchylnymi okienkami z przodu których zawias był przyklejany, w związku z tym odpadał regularnie.
Tak. Tak. A właśnie, bo proszę pana, tutaj wypadałoby troszkę, wie pan, taką laudację, że ja tu chciałem laudację no, tego, no, prądnicą i proszę pana z tym cięgnem do, do rozruchu, tak co tam wiecznie ta linka spadała i trzeba było kijaszkiem takim sobie pomagać.
I z prądnicą, proszę pana, jeszcze. Do rozruchu pomagać.
No a laudacja teraz, proszę pana, bo pan przecież tym małym Fiaciną to pan dojechał ho, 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 aż do Gruzji. Proszę pana, się pan pod, pod Kaukaz zameldował razem ze, ze żoną w dodatku.
Ja dojechałem, proszę pana, do mie-, do, do miejscowości Suchumi dojechałem, proszę pana, w czasach słusznie minionych, ale małym Fiatem razem z żoną byliśmy również w Finlandii.
Mhm.
Że tam już o Włoszech nie wspomnę, no bo to...
Też małym Fiatkiem? Też pan małym Fiatkiem był we Włoszech?
No tak, ale w zasadzie tylko do Wenecji dojechałem, bo taki był cel podróży.
Hmm.
Natomiast do Finlandii jechaliśmy przez ówczesny Związek Radziecki, tak.
Zabrałby się pan w taką do Monte Carlo i z powrotem cztery tysiące kilometrów małym Fiatkiem?
Wie pan co, już chyba niechętnie, bo po latach wsiadłem do małego Fiata, bo tam miałem jakąś taką okazję, taką sposobność i muszę powiedzieć, że przeżyłem szok. Tak ciasny i klaustrofobiczny ten samochód mi się wydał, że się zdziwiłem, jak mogłem tyle i tak daleko nim jeździć. Także ja to już, wie pan, z sentymentem wspominam te czasy, ale, ale akurat małego Fiata to już nie chciałbym eksploatować.
No, ale mieć by można było, bo proszę pana, ja spojrzałem, ile teraz tam śpiewają za, proszę pana, małe Fiatki w dobrym stanie. To chcę panu powiedzieć, że ceny naprawdę osiągają niebotyczne te egzemplarze, zwłaszcza z tego początkowego okresu produkcji, te rarytasy kolekcjonerskie.
No to ja jeszcze mam trochę, proszę pana, części w piwnicy do nich.
No być może, być może i te części te, teraz są coś warte, no właśnie.
Także te części chyba też na-, nabierają wartości.
Ja, proszę pana, swojego ma-, małego Fiatka to sprzedałem za, no, za czapkę gruszek, a gdybym go tak wziął, przechował, no do dziś,
No ale to musiały pan go, wie pan, trzymać lat dwadzieścia w jakimś garażu, bo to wtedy on dopiero nabiera wartości.
no tak, to może by coś więcej był wart. No w każdym razie, proszę pana, te egzemplarze takie kolekcjonerskie, odrestaurowane z lat siedemdziesiątych, to i nawet czterdzieści tysięcy mogą, proszę pana, kosztować.
Kosztować?
Tak, także to wie pan, to w ogóle się robi rarytas prawdziwy. A ciekawostka taka, że proszę pana, we Włoszech to naprawdę to się trzeba naszukać, bo bywają jeszcze te sto dwadzieścia sześć, te włoskie Fiaty. Czasem się gdzieś tam zobaczy, ale już bardzo, bardzo rzadko. Natomiast pięćsetki stare, to pełno jeszcze tego jest. Wie pan, tak po Rzymie jeździł parę lat temu.
To fakt, fakt.
To byłem zdziwiony, że jeszcze tyle tych samochodów jest na chodzie. I to tak widać, że w takiej eksploatacji codziennej, a nie hobbystycznej. Więc ciekawostka taka.
No i co, proszę pana, to tak powoli byśmy zmierzali do brzegu, tylko teraz tak, no jakiś optymistyczny akcent na koniec. No to chyba optymistyczny akcent to taki, że już nie musimy tymi małymi fiatkami jeździć i tylko tak wspominamy z, z pewną nostalgią i, i ciepło, ale już na tym się ta nasza przygoda małofiatkowa skończyła.
No, jest to, proszę pana, bardzo dobry wniosek końcowy.
Tak, i tym optymistycznym, jak zawsze, akcentem kończymy nasz podcast. Grzegorz Kacalski.
I Krzysztof Rybarski, obaj z portalu warsztatowiec kropka info.